Patrzysz na kogoś, kto wchodzi do pokoju i od razu wyczuwasz. Ta osoba próbuje. Próbuje za mocno. Uśmiecha się trochę szerzej niż powinien, zgadza się zbyt szybko, śmieje się z żartów, które nie są śmieszne. I nie wiesz dlaczego, ale coś w tobie się kurczy. Nie dajesz mu szacunku, dajesz litość, albo gorzej, obojętność. Bo ludzie wyczuwają desperację, jak zwierzęta wyczuwają strach. I im bardziej próbujesz się spodobać, tym mniej cię widzą. Tracisz coś po drodze. Tracisz siebie. I to nie dzieje się nagle. To powolne krwawienie, niezauważalne. Aż pewnego dnia patrzysz w lustro i widzisz kogoś, kogo nie rozpoznajesz. Kogoś, kto zgina się pod ciężarem cudzych oczekiwań. Kogoś, kto zapomniał, że miał kręgosłup. Pierwsza rzecz, którą tracisz, kiedy za bardzo starasz się być lubiany, to twoja autentyczność. I nie chodzi o to, że nagle zaczynasz kłamać. Chodzi o to, że przestajesz mówić prawdę. Twoją prawdę. Zaczynasz się cenzurować. Zanim coś powiesz, sprawdzasz w głowie. Czy to się spodoba? Czy to nie obraża? Czy to nie wywoła napięcia? I powoli, słowo po słowie, zdanie po zdaniu, stajesz się echem cudzych opinii. Pustym głosem, który powtarza to, co inni chcą usłyszeć. Ludzie to wyczuwają, może nie wiedzą dokładnie co, ale czują, że czegoś brakuje, że nie ma tam prawdziwej osoby, że rozmawiają z maską. I maski są nudne, maski są przewidywalne, maski nie inspirują, nie poruszają, nie zostają w pamięci. Seneka pisał kiedyś, że prawdziwa przyjaźń rodzi się tylko między tymi, którzy śmią być sobą nawet za cenę samotności. A ty? Ty wybrałeś towarzystwo zamiast prawdy i myślisz, że jesteś otoczony ludźmi, ale naprawdę jesteś sam. Bo nikt nie zna cię naprawdę, znają tylko to, co im pokazujesz. Znają twój uśmiech, twoje przytakiwanie, twoje udawanie. Jest pewna scena, którą widziałem setki razy. Ktoś opowiada historię, coś śmiesznego, coś ważnego, coś osobistego i w środku tej historii jest moment, w którym powinien powiedzieć coś kontrowersyjnego, coś, co naprawdę myśli, ale zamiast tego zmiękcza to. Dodaje, no ale wiesz, ja nie wiem, może się mylę, to tylko moja opinia. I nagle ta historia traci moc, traci ostrość, staje się bezpieczna i nudna, bo nikt nie słucha bezpiecznych historii, nikt nie pamięta ludzi, którzy boją się własnych słów. A ty? Ile razy już to zrobiłeś? Ile razy schowałeś to, co naprawdę czujesz, żeby nie zepsuć atmosfery? Ile razy zgodziłeś się z kimś, choć w środku wiedziałeś, że się myli? Ile razy zaśmiałeś się z czegoś, co wcale nie było śmieszne?
I myślisz, że to drobne rzeczy, że to nic wielkiego, ale to właśnie z tych drobnych rzeczy składa się twoja tożsamość. I kiedy ich się wyrzekasz, tracisz kawałek po kawałku tego, kim jesteś, aż zostaje tylko forma, pusty kontur człowieka, który kiedyś był kimś. Druga rzecz, którą tracisz, to szacunek innych. I to brzmi dziwnie, prawda? Bo przecież starasz się ich zadowolić, przecież robisz wszystko, żeby cię polubili. I myślisz, że jeśli będziesz wystarczająco miły, wystarczająco pomocny, wystarczająco uległy, to cię docenią. Ale dzieje się dokładnie odwrotnie. Im bardziej się uginasz, tym mniej cię widzą. Im bardziej się zgadzasz, tym mniej cię słuchają. Bo szacunek nie rodzi się z posłuszeństwa. Szacunek rodzi się z granic. Ludzie szanują tych, którzy potrafią powiedzieć nie, którzy mają własne zdanie, którzy nie boją się sprzeciwu, nie dlatego, że są wojowniczy czy agresywni, ale dlatego, że są prawdziwi. Bo kiedy ktoś zawsze się zgadza, przestajesz mu ufać. Przestajesz wierzyć, że to, co mówi, ma jakąkolwiek wartość, bo jeśli zgadza się ze wszystkim, to tak naprawdę nie ma zdania o niczym. Jest tylko dźwiękiem w tle, muzyką w windzie, czymś, co słyszysz, ale nigdy nie słuchasz. Jest historia o starożytnym filozofie, Diogenesie. Żył w beczce, nie miał nic. I kiedy Aleksander Wielki, najpotężniejszy człowiek na ziemi, przyszedł do niego i zapytał, czego pragniesz, dostaniesz wszystko, czego chcesz. Diogenes odpowiedział, odsuniesz się, zasłaniasz mi słońce. Aleksander podobno powiedział później, gdybym nie był Aleksandrem, chciałbym być Diogenesem, bo zobaczył w nim coś, czego nie widział w setce swoich dworzan. Zobaczył człowieka, który nie potrzebował jego aprobaty. I właśnie to zrobiło na nim wrażenie. Nie pokora, nie schlebianie, ale niezależność. Ty robisz dokładnie odwrotnie. Uginasz się, zgadzasz się, ustępujesz i myślisz, że to jest pokora. Ale to nie jest pokora, to jest strach. Pokora to wiedzieć, że nie jesteś lepszy od innych. Strach to wiedzieć, że nie jesteś pewny, czy w ogóle jesteś wystarczający. I ludzie to czują. Czują ten strach i zamiast cię chronić, używają go. Bo łatwo jest manipulować kimś, kto potrzebuje twojego lubię cię. Łatwo jest brać od kogoś, kto nigdy nie odmawia. Łatwo jest lekceważyć kogoś, kto lekceważy samego siebie.
Trzecia rzecz, którą tracisz, to twoją energię. I nie mówię tu o fizycznym zmęczeniu, chociaż i to przychodzi. Ale chodzi o coś głębszego, o wewnętrzne wyczerpanie, o uczucie, że żyjesz nie dla siebie, ale dla cudzych oczu, że każdy dzień to spektakl, że każda rozmowa to próba generalna, że nie możesz odpocząć, bo nawet gdy jesteś sam, w głowie masz ich głosy, ich oczekiwania, ich opinie. To jest jak noszenie ciężkiego plecaka przez całe życie. I nikt ci go nie kazał wziąć, sam go sobie włożyłeś, bo pomyślałeś, że jeśli weźmiesz wszystko, czego inni od ciebie oczekują, będą cię kochać. Ale ludzie nie kochają cię za to, że spełniasz wszystkie oczekiwania. Ludzie kochają pasję, kochają autentyczność, kochają kogoś, kto ma coś swojego, kogoś, kto pali się od środka. A ty? Ty już nie płoniesz, ty się tylko topisz, powoli, w cudzych oczekiwaniach. Carl Jung mówił, że najbardziej niszczące życie to takie, którego się nie żyje. To życie, które jest tylko reakcją, tylko odpowiedzią na cudze potrzeby. I kiedy tak żyjesz, tracisz kontakt z tym, co naprawdę chcesz. Bo nigdy nie masz czasu się zatrzymać i zapytać, a ja? Co ja chcę? Kim ja jestem, kiedy nikogo nie ma? I odpowiedź cię przeraża, bo nie wiesz, nie pamiętasz. Tyle lat grałeś rolę, że zapomniałeś, gdzie kończy się gra, a zaczyna rzeczywistość. I energii nie da się odzyskać przez samo odpoczywanie. Nie da się jej naładować urlopem ani weekendem, bo to nie jest zmęczenie ciała, to zmęczenie duszy. I jedyny sposób, żeby je wyleczyć, to przestać żyć dla innych, przestać udawać, przestać się uginać. Ale to wymaga czegoś, czego ci brakuje, odwagi. Czwarta rzecz, którą tracisz, to twoje relacje. I znowu, to brzmi paradoksalnie, bo przecież starasz się być dobrym przyjacielem, dobrym partnerem, dobrym synem, córką, kolegą. Ale właśnie dlatego, że starasz się być dobry zamiast być prawdziwy, twoje relacje są płytkie, są bezpieczne, ale nie są głębokie, bo głębokie relacje wymagają prawdy, wymagają, żebyś pokazał swoje słabości, swoje wątpliwości, swoje ciemne strony, a ty tego nie robisz. Ty pokazujesz tylko fasadę, tylko wersję siebie, która według ciebie zostanie zaakceptowana i ludzie, którzy są z tobą, nie są naprawdę z tobą. Są z tą wersją ciebie, z maską.
I kiedy ta maska pęknie, a pęknie, bo nie da się jej nosić wiecznie, oni odejdą, bo nie znają prawdziwego ciebie, bo nigdy nie mieli okazji go poznać, bo nigdy im go nie pokazałeś. Najsmutniejsze jest to, że ty też nie znasz ich naprawdę, bo kiedy ty ukrywasz prawdę, oni też to robią, bo relacja oparta na udawaniu przyciąga innych ludzi, którzy udają. I nagle macie grupę, społeczność, krąg przyjaciół, ale nikt tam nikogo nie zna. To tylko zbiór masek, które grzecznie do siebie uśmiechają się przy kolacji. Jest takie powiedzenie stare jak świat. Jeśli chcesz być kochany za to, kim jesteś, musisz najpierw pokazać, kim jesteś. Ale ty tego nie robisz. Ty pokazujesz to, co według ciebie jest bezpieczne. I dostajesz w zamian bezpieczną miłość. Miłość pod warunkiem. Miłość, która trwa, dopóki nie zawali się fundament, dopóki maska nie pęknie, dopóki nie przestaniesz być tym, kogo udajesz. A prawdziwa bliskość? Prawdziwa bliskość rodzi się wtedy, gdy ktoś zobaczy cię w najgorszym momencie i nie odejdzie. Kiedy pokażesz swoją słabość i usłyszysz „rozumiem”. Ale żeby to dostać, musisz najpierw zaryzykować. Musisz pokazać prawdę. Musisz przestać kontrolować to, jak cię widzą. I to jest straszne, bo ryzykujesz odrzuceniem. Ale wiesz, co jest jeszcze straszniejsze? Spędzić całe życie otoczonym ludźmi i być całkowicie samemu. Piąta rzecz, którą tracisz, to twoja intuicja. Twój wewnętrzny głos. Ta część ciebie, która wie, co jest dobre, a co złe. Która czuje, kiedy coś jest nie tak. Która mówi ci uważaj albo to nie twoja droga. Ale kiedy przez lata zagłuszasz ten głos, bo nie pasuje do tego, czego inni od ciebie oczekują. On milknie, nie na zawsze, ale na tyle długo, że zapominasz, jak brzmi. I wtedy zaczynasz podejmować decyzje na podstawie tego, co pomyślą inni. Bierzesz tę pracę, bo brzmi dobrze. Wchodzisz w ten związek, bo wypada. Idziesz na to spotkanie, bo nie wypada odmówić. I każda z tych decyzji zabiera cię coraz dalej od tego, kim naprawdę jesteś. Coraz dalej od twojej drogi. Aż pewnego dnia stajesz w miejscu, w którym nie chciałeś być. Z ludźmi, których nie wybrałeś. W życiu, którego nie rozumiesz. Krishnamurti mówił, że nie jest oznaką zdrowia być dobrze dostosowanym do głęboko chorego społeczeństwa. A jednak ty to robisz. Dostosujesz się, uginasz, zmniejszasz, bo boisz się tego, co się stanie, jeśli będziesz sobą. Boisz się, że zostaniesz sam, że cię odrzucą, że nie będziesz pasować. I to jest prawda, nie będziesz pasować. Ale czy to źle?
Może to właśnie oznacza, że jesteś na właściwej drodze. Bo ludzie, którzy naprawdę coś znaczą, nigdy nie pasowali, nigdy nie byli wygodni. Gandhi, Sokrates, Nietzsche, Jung, żaden z nich nie był lubiany przez wszystkich. Wręcz przeciwnie, byli atakowani, ośmieszani, odrzucani, ale mieli coś, czego ty nie masz. Mieli odwagę żyć zgodnie z własnym głosem i dlatego ich pamiętamy, dlatego ich słowa żyją, bo były prawdziwe. Szósta rzecz, którą tracisz, to swoją siłę. I nie chodzi o siłę fizyczną, chodzi o siłę charakteru, o tę twardość wewnętrzną, która pozwala przetrwać życie, bo życie jest brutalne, uderza, łamie, zabiera. I jeśli nie masz w sobie centrum czegoś niewzruszonego, czegoś, co jest tylko twoje, złamiesz się przy pierwszym, silniejszym wietrze. Kiedy żyjesz dla innych, nie masz tego centrum. Twoje poczucie wartości zależy od ich aprobaty. Twoje szczęście zależy od ich uśmiechu. Twoje bezpieczeństwo zależy od tego, czy cię akceptują. I to znaczy, że jesteś całkowicie bezbronny, bo oni mogą to zabrać w każdej chwili i zabiorą nie dlatego, że są źli, ale dlatego, że ludzie się zmieniają, odchodzą, zapominają. I kiedy to się stanie, co zostanie z ciebie? Marek Aureliusz, cesarz Rzymu, człowiek, który miał wszystko, pisał w swoich medytacjach: jeśli szukasz spokoju, znajdziesz go tylko w jednym miejscu, w sobie. Nie w aprobacie Senatu, nie w okrzykach tłumu, nie w miłości najbliższych, tylko w sobie. Bo wszystko inne jest zmienne, wszystko inne może zniknąć, ale to, co masz w środku, to jest twoje i nikt ci tego nie zabierze. Chyba że sam to oddasz, a ty to oddajesz. Codziennie, za każdym razem, gdy rezygnujesz z własnego zdania, za każdym razem, gdy robisz coś, czego nie chcesz robić, bo wypada, za każdym razem, gdy milczysz, choć powinieneś krzyczeć, oddajesz swoją siłę. I za co? Za iluzję akceptacji, za fałszywe poczucie przynależności, za chwilowy uśmiech kogoś, kto i tak cię zapomni. Siła nie polega na tym, że nigdy nie upadasz. Siła polega na tym, że potrafisz wstać sam, bez czyjejś pomocy, bez czyjejś aprobaty. Ale ty nie umiesz wstać sam, bo przez lata uczyłeś się, że twoja wartość zależy od innych. I teraz, kiedy oni nie patrzą, nie wiesz, kim jesteś. Nie wiesz, czy w ogóle jesteś. Siódma rzecz, którą tracisz, to twoje marzenia. I może to zabrzmi dramatycznie, ale pomyśl przez chwilę.
Kiedy ostatnio zrobiłeś coś dla siebie? Nie dla szefa, nie dla rodziny, nie dla przyjaciół, ale dla siebie. Coś, co naprawdę chciałeś zrobić, bez względu na to, co inni o tym pomyślą. Kiedy ostatnio pozwoliłeś sobie marzyć, nie sprawdzając najpierw, czy to marzenie jest realistyczne, czy rozsądne? Kiedy za bardzo starasz się spodobać, twoje życie przestaje być twoje. Staje się kolekcją cudzych oczekiwań. I marzenia, te prawdziwe, te, które są głęboko w tobie, zostają zagrzebane, bo są niepraktyczne, bo ci ludzie pomyślą, że jestem dziwny, bo nikt mnie nie zrozumie, bo to nie jest poważne i więc rezygnujesz, nie nagle, powoli, rok po roku, kompromis po kompromisie. Aż pewnego dnia patrzysz na swoje życie i nie widzisz w nim nic swojego, nic, co kiedyś chciałeś, tylko to, co powinno być. I najgorsze jest to, że nikt cię do tego nie zmuszał. Nikt nie trzymał ci pistoletu przy głowie i nie mówił: porzuć swoje marzenia. Ty sam to zrobiłeś, z własnej woli, bo wydawało ci się, że jeśli będziesz posłuszny, dostaniesz coś w zamian. Bezpieczeństwo, akceptację, spokój. Ale nie dostałeś nic z tego. Dostałeś tylko życie, które nie jest twoje. Nietzsche pisał: masz swój własny sposób. Ja mam swój własny sposób. Co do właściwego sposobu, poprawnego sposobu i jedynego sposobu nie istnieje. Ale ty tego nie rozumiesz. Ciągle szukasz właściwego sposobu. Sposobu, który zadowoli wszystkich. Sposobu, który nie obraża, nie prowokuje, nie wychyla się i znajdujesz go. Ale to nie jest twój sposób. To jest sposób, który nie należy do nikogo i dlatego jest pusty. Marzenia wymagają odwagi. Wymagają, żebyś powiedział, to jest moje. I nie dbam o to, że ty tego nie rozumiesz. Wymagają, żebyś był gotowy być niezrozumianym, ośmieszanym, odrzuconym. Bo każde prawdziwe marzenie jest niebezpieczne dla statusu quo, dla oczekiwań, dla normalności. I jeśli nie jesteś gotowy być niebezpieczny, twoje marzenie umrze nienarodzone. Kolejna rzecz, którą tracisz, i to jest najważniejsze, najcięższe, najbardziej bolesne, to tracisz siebie. I nie chodzi o to, że przestajesz istnieć. Ciągle tu jesteś, ciągle oddychasz, ciągle funkcjonujesz, ale przestajesz być sobą. Stajesz się kompozycją, mozaiką cudzych oczekiwań, zlepkiem tego, co według ciebie inni chcą widzieć. I gdzieś tam, głęboko, pod warstwami udawania, pod latami kompromisów, pod górą, tak, oczywiście, nie ma problemu, jak chcesz, jest prawdziwe ty.
ale tak głęboko, że prawie niedostępne. I to jest tragedia. Nie ta grecka, głośna, z krzykiem i łzami, ale ta cicha, ta, w której nikt nie umiera. Po prostu przestaje żyć, bo życie bez siebie to nie jest życie, to jest funkcjonowanie, to jest przetrwanie, to jest mechaniczne wykonywanie czynności, dzień po dniu, rok po roku, aż pewnego dnia leżysz na łóżku i zastanawiasz się, co ja właściwie zrobiłem ze swoim życiem. I nie masz odpowiedzi, bo nie było twoje. Seneka, ten stary mędrzec, który widział więcej niż większość z nas zobaczy kiedykolwiek, napisał kiedyś coś, co powinieneś wytatuować sobie na sercu. Nie otrzymujemy krótkiego życia, ale sami je takim czynimy. Nie jesteśmy ubodzy w czas, ale rozrzutni. Rozrzutni to dobre słowo, bo czas to nie jedyne, co marnujesz, kiedy żyjesz dla innych. Marnujesz siebie. Każdy dzień, w którym nie jesteś sobą, to dzień, którego nie odzyskasz. Każda rozmowa, w której kłamiesz, nawet jeśli to białe kłamstwo, nawet jeśli to tylko uśmiech, którego nie czujesz, to rozmowa stracona. Każda decyzja podjęta z lęku, a nie z prawdy, to krok w niewłaściwą stronę. I najgorsze jest to, że nikt ci tego nie powie. Nikt nie przyjdzie i nie powie, hej, tracisz siebie, bo inni tego nie widzą. Albo nie obchodzi ich to, bo im pasuje taki, jaki jesteś. Wygodny, przewidywalny, niegroźny, łatwy do kontrolowania, do ignorowania, do wykorzystywania. I dopóki grasz tę rolę, wszyscy są zadowoleni, wszyscy oprócz ciebie. Ale ty też się nie przyznasz, prawda? Bo przyznać się, że żyjesz nie dla siebie, to przyznać, że zmarnowałeś lata, może dekady. I to boli. To boli bardziej niż cokolwiek, więc udajesz dalej. Mówisz sobie, że wszystko w porządku, że jesteś szczęśliwy, że to, co robisz, ma sens. Ale w środku nocy, kiedy nie możesz spać, kiedy cisza jest zbyt głośna, wiesz, że kłamiesz, że żyjesz cudzym życiem i że z każdym dniem jest coraz trudniej zawrócić. Jest taki moment w życiu każdego człowieka. Może przychodzi raz, może kilka razy, może wcale, kiedy stoisz przed wyborem. Możesz dalej iść tą drogą, tą bezpieczną, znaną, oczekiwaną, albo możesz się zatrzymać, odwrócić i zacząć iść tam, gdzie naprawdę chcesz. Nikt ci nie powie, kiedy ten moment nadejdzie. Nikt nie włączy ci czerwonego światła. To będzie cicho, delikatnie, jak szept, jak przeczucie, jak dziwne uczucie, że coś jest nie tak i będziesz mógł to zignorować. Większość ludzi ignoruje, bo zmiana jest straszna, bo prawda boli, bo nie wiesz, co się stanie, jeśli przestaniesz udawać. Ale wiesz, co się stanie, jeśli będziesz udawać dalej.
Będziesz tracić, będziesz tracić siebie, kawałek po kawałku, aż zostanie tylko skorupa, tylko forma, tylko coś, co wygląda jak człowiek, ale już nim nie jest. I pewnego dnia, może za rok, może za 10, może za 20, spojrzysz w lustro i zobaczysz kogoś obcego i będzie za późno, bo czas się nie cofa, bo życie nie ma wersji próbnej, bo nie dostaniesz drugiej szansy na to, żeby być sobą. Więc co robisz? Co robisz z tą wiedzą? Bo możesz przeczytać te słowa, pokiwać głową, pomyśleć, tak to prawda i nic nie zmienić. Większość ludzi tak robi. Rozumieją, ale nie działają. Bo działanie wymaga odwagi, wymaga, żebyś przestał się bać, żebyś przestał potrzebować ich aprobaty, ich uśmiechu, ich dobrze zrobione. I to jest najtrudniejsze, bo przez całe życie uczono cię, że twoja wartość zależy od innych, że jesteś kimś, tylko jeśli ktoś cię widzi, docenia, kocha, ale to kłamstwo. Najgorsze kłamstwo, jakie ci powiedziano, bo twoja wartość nie zależy od nikogo. Jest, była, zawsze, będzie, niezależnie od tego, czy ktoś ją widzi, niezależnie od tego, czy ktoś ją rozumie. Jesteś i to wystarczy, ale żeby to poczuć, musisz przestać się starać. Przestań próbować się spodobać, przestań uginać się, przestań milczeć, gdy chcesz krzyczeć, przestań się zgadzać, gdy się nie zgadzasz. Przestań być kimś, kim nie jesteś. I tak, będzie ciężko. Tak, niektórzy odejdą. Tak, stracisz ludzi, których myślałeś, że są ważni. Ale wiesz co? Ci, którzy odejdą, nigdy nie byli twoi. Byli tam dla wersji ciebie, dla maski. I kiedy maska spadnie, odejdą, bo nie rozpoznają cię bez niej. I to boli. Ale to też wyzwala, bo w końcu jesteś sam. Prawdziwie sam. Nie otoczony ludźmi, którzy cię nie znają, ale sam z sobą. I możesz w końcu zadać sobie pytanie, którego bałeś się zadać przez lata. Kim ja jestem? I odpowiedź nie przyjdzie od razu. Nie usłyszysz głosu z nieba, nie dostaniesz instrukcji. Będziesz musiał szukać, próbować, błądzić, upadać, wstawać. I powoli, bardzo powoli zaczniesz odkrywać, kim jesteś, kiedy nikt nie patrzy, co kochasz, kiedy nikt ci nie mówi, co powinieneś kochać, czego pragniesz, kiedy przestajesz pragnąć tego, czego pragną inni. I to będzie twoje życie, nie idealne, niełatwe, ale twoje, prawdziwe.
I wreszcie, po raz pierwszy od lat, poczujesz, że żyjesz. Bo życie to nie jest staranie się być lubianym. Życie to bycie sobą, nawet jeśli oznacza to, że będziesz sam. Nawet jeśli oznacza to, że cię nie zrozumieją. Nawet jeśli oznacza to, że będziesz inny. Bo inny nie znaczy gorszy, inny znaczy prawdziwy. I prawdziwy, choć samotny, choć trudny, choć bolesny, jest zawsze lepszy niż fałszywy. Zawsze. Pamiętaj o tym, kiedy następnym razem będziesz się uginać, kiedy będziesz milczeć, kiedy będziesz się starać. Zapytaj się, dlaczego to robię, dla kogo i co tracę w zamian, bo tracisz. Tracisz więcej niż myślisz. Tracisz siebie i nie ma ceny, która by to usprawiedliwiła.